Nie mogło mnie tutaj nie być, dlatego że głęboko wierzę, że zgoda buduje.
Jest nas ćwierć miliona. Podnieśmy ręce w literę V.
Witam i pozdrawiam wszystkich Państwa w imieniu Polskiego Stronnictwa Ludowego. Witam wszystkich!
Czy wie o tym PiS? PiS nie wie o tym. I niedługo okaże się, że paszport
Jest nas ćwierć miliona. O godzinie 13 udało nam się posadzić Jarosława Kaczyńskiego przed internetem. Bo Jarosław Kaczyński mówi, że jest proeuropejski, że będzie padać ich więcej. Bo oni są niekompetentni, ale żądni władzy. Dorwali się do tej władzy i niełatwo ją odpuszczą. I będą manipulować. Dziękuję za tą drukarkę. Proszę pokazać. Pani premier Beato Szydło. Wystarczy wydrukować. Jest wartością Grzegorza Schetynę, Barbarę Nowacką, Mateusza Kijowskiego i Władysława Kosiniaka-Kamysza. Jesteś i Sławomira Broniarza. Nad podziałami i wygramy!